Są przyczepy i jest KABE. Przyczepy, które są gotowe na każdą porę roku. Model to Imperial siedemset czterdzieści C T D L. Ma siedem i pół metra długości i aż piętnaście metrów kwadratowych powierzchni mieszkalnej wewnątrz. Jest zabudowana na ramie AL-KO, ma dwie osie, super wyglądające alufelgi, system A T C i to wszystko sprawia, że prowadzi się ją bardzo, bardzo stabilnie. Pełna izolacja w podłodze, ścianach i suficie sprawia, że jest to przyczepa gotowa na każde warunki pogodowe, atmosferyczne, wręcz arktyczne. Za ogrzewanie odpowiada system Alde z pełnym ogrzewaniem podłogowym oraz super wentylacją, która pozwala rozprowadzić całe to ciepło równomiernie po całej przyczepie, po wszystkich szafach, tak, że nie ma tutaj żadnych ubytków cieplnych. Z przodu przyczepy znajdziemy przestronny salon w-, ułożony w kształcie podkowy ze skórzaną tapicerką. E, wszystkie meble są na wysoki połysk i to wszystko sprawia, że siedzi się tutaj naprawdę wygodnie. Kuchnia, jak już przystało na przyczepy KABE, jest naprawdę ogromna. Ta jest ułożona w kształcie litery L, ma kuchenkę gazową, indukcyjną, piekarnik, mikrofalówkę oraz ogromną lodówkę i dodatkowy zamrażalnik. Łazienka została zaprojektowana jak w domu, z prysznicem typu walk-in, bardzo dużą ilością szafek i nawet jedną taką ogromną szafą, w której zmieścicie sporo ubrań i jeszcze ręczniki. Ta przyczepa jest dla czterech osób, ale przez to, że ma tylko jedno stałe łóżko w tylnej części pojazdu, to osobiście bym ją rekomendował raczej tylko dla dwóch osób, które cenią sobie komfort, wysoką jakość i przestrzeń. No i oczywiście, jeżeli ta przyczepa Was zainteresowała, odezwijcie się do A C K w Kędzierzynie-Koźlu, którzy są oficjalnym przedstawicielem marki KABE w Polsce.